Witaj, mam dzisiaj dla Ciebie bardzo prostą praktykę aktywującą nerw błędny, którą możesz wykonać praktycznie wszędzie. Chciałam zwrócić Twoją uwagę na to, że pracując z nerwem błędnym, zależy nam na tym, aby zwiększać jego napięcie i jego aktywność. Im bardziej aktywny nerw błędny, tym lepiej dla Twoich reakcji stresowych. Dzisiejsza praktyka będzie wykorzystywała nasze oczy. Zacznij od tego, połóż sobie ręce na kolanach, zacznij od tego, żeby spojrzeć maksymalnie za prawy bark. Skieruj swoje oczy w kąt pokoju. I następnie zrób to samo w drugą stronę. Skieruj szyję na maksy, maksa w lewo i oczy też w skrajnie lewy punkt, który możesz spojrzeć. Następnie wróć do środka. Skrzyżuj palce, załóż dłonie w ten sposób za głowę i trzymając tutaj głowę i nos prosto, kieruj swoje oczy w prawą stronę. Czyli teraz prawe oko skrajnie patrzy na prawy łokieć. Patrzysz w ten sposób tak długo, aż ziewniesz, przełkniesz ślinę. Ja już ziewam. Czyli prawa strona się zresetowała. I teraz wracam oczami do środka i następnie zaczynam wykonywać to samo ćwiczenie w lewo. Patrzę w lewo. Lewym kącikiem oka widzę lewy łokieć. Zaczynają mi napływać łzy do oczu. To też jest objaw regulacji układu nerwowego, aktywacji nerwu błędnego. Zaszklone oczy. I już nadchodzi ziewanie. Być może zajmie Ci to nieco dłużej niż mi, aby dojść do tego punktu, w którym występuje ziewnięcie, ale nie przejmuj się tym. Praktykując regularnie, na pewno szybko uzyskasz te same efekty. Możesz stosować tą praktykę kilka razy w ciągu dnia, robiąc sobie małą przerwę na kilka minut i właśnie wykonując te ruchy, które Ci pokazałam. I zapraszam Cię do kolejnej praktyki.